Zgłoszenie do stanowiska kierowania komendanta powiatowego w Nowej Soli wpłynęło w dniu wczorajszym o godzinie trzynastej czterdzieści cztery. Dotyczyło zadymienia w pomieszczeniach piwniczych jednego z bloków przy ulicy Wrocławskiej. Po dotarciu naszych zastępów na miejsce mieszkańcy wskazali nam pomieszczenia piwniczne, z którego wydobywał się dym, oraz, e, otrzymaliśmy informację o mogących przebywać w tych pomieszczeniach, e, osobach postronnych. Strażacy, e, weszli do mieszkania, wyważając drzwi. E, okazało się, że zlokalizowali najpierw mężczyznę, potem kobietę, których ewakuowano na zewnątrz i rozpoczęto resuscytację krążeniowo-oddechową. W tym czasie dowódca akcji wezwał na miejsce zespoły ratownictwa medycznego, które po przybyciu kontynuowały resuscytację krążeniowo-oddechową. Niemniej jednak, jak wiemy, finał był tragiczny. W pewnym momencie medycy odstąpili od medycznych czynności ratunkowych.